The front gate of Lord Bafford's manor is always guarded. I have Cutty's old sketches of the place, and everyone who's going to be asleep inside already is. It's time to begin.
Witajcie w Domu Starców, w programie poświęconym grom starszym. Tym razem filmowym skojarzeniem jest Robin z Sherwood, serial, który bez przesady już można nazwać kultowym i wystarczy o nim powiedzieć w zasadzie tyle, że jeżeli ktoś go nie oglądał, to cóż, przegrał życie, przykre, ale prawdziwe. Serial ten przepełniony był bowiem mrokiem średniowiecza, złowieszczymi kultami, magiczną atmosferą, muzyką zespołu Clannad, no i postacią Robina. Robin poniekąd też był złodziejem, a to właśnie złodziejem, czyli grą Thief, zajmiemy się w tym odcinku. Ruszamy! O tak, Thief The Dark Project należy do grona gier, w których gracz zakochiwał się już od pierwszego wejrzenia. Tak właśnie wygląda intro. Ciężko było z niego jeszcze wywnioskować, o co w grze dokładnie chodzi, ale przeczucie podpowiadało nam już, że raczej się z tym czymś polubimy. Intro było mroczne i złowieszcze. Idealnie wprowadzało w świat złodzieja. O samym świecie gry można by opowiadać i opowiadać. Są to klimaty steampunkowe, czyli średniowiecze spotyka technologię. W telegraficznym jednak skrócie. Akcja toczy się w mieście zwanym The City. Mamy tam kilka organizacji, na czele z The Order of the Hammer, czyli zakonem młota trzymającym porządek i lubiącym postęp. Niejako po drugiej stronie barykady mamy tak zwanych pogan, czyli dzisiejszych szalonych ekologów walczących o dominację sił natury i chaosu. Nad tymi dwiema stoi pociągająca za sznurki organizacja The Keepers. Są to strażnicy, którzy wychowali i nauczyli Garreta większości sztuczek, włącznie z tą, która pozwalała mu być niewidzialnym w ciemnościach. Najlepsze jest jednak to, że Garrett ma te wszystkie układy gdzieś, jest cyniczny, samolubny i daje temu upust w swoich monologach przed każdą z misji. Nie da się go nie lubić, więc zobaczmy, jak pracuje.
Nothing I can't handle if I'm careful.
Już na ekranie zadań, które przed nami stoją, widać ciekawą rzecz, a mianowicie to, że na poziomie ekspert nie możemy nikogo zabić. Jak to zostało ujęte w jednej z misji, profesjonalista nie zostawia po sobie brudu. A tutaj kolejny ewenement, mapa, na której nic nie widać. Nic, absolutnie nic, zwłaszcza w tej misji, bo tutaj po prostu nie wiemy, co jest w środku posiadłości Konstantyna. Sprzęt. Jeśli chodzi o sprzęt, sam korzystam głównie ze strzał, które gaszą pochodnie, oraz tych, które umożliwiają mi spuszczenie potem liny. Właściwie tyle. Tadam! Wylądowaliśmy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym za murami posiadłości Konstantyna. Mam tutaj dwie możliwości wejścia do środka, przynajmniej o tylu wiem. Albo frontem, odpada, albo przez balkon. Dzięki czemu pokażę wam, jak działają liny z... a właściwie nie liny, tylko strzały z liną.
Strzały przyczepiają się do każdej drewnianej powierzchni, więc są bardzo wszechstronne. Garrett jest dosyć wysportowany, nieprzesadnie. O, drzwi otwarte, co nie jest czymś częstym w tej grze. A dobra, nie będę zresztą owijał bawełnę, że gram w to pierwszy raz. Znam tą misję na pamięć. Był to jeden z bardziej morderczych etapów, ponieważ nie mieliśmy tutaj mapy, jak mówiłem. No i wszystko musieliśmy pozna- poznawać organoleptycznie, niestety. Tak, zamknięte. Będę musiał zejść na pierwsze piętro. Tutaj jeszcze z tego co pamiętam jest mina, a właściwie granat. O! Granat błyskowy, oślepia strażników. Póki nic się nie dzieje, osoby, które nie grały w złodzieja, najważniejszą częścią interfejsu jest ten kryształek na samym dole. Im ciemniejszy, tym bardziej nas nie widać, dlatego w tym momencie zgasiłem sobie lampkę. Zgasiłem pochodnie, przepraszam. Okej, tam nadchodzi strażnik. Zaczaję się tutaj. I teraz będzie przypowieść o tym, że w złodzieju nie warto się spieszyć. Wersja pierwsza, pospieszyłem się. O, idzie.
This didn't look like this this morning.
A te gadki strażników.
Ah, have at you!
No i tak to się skończyło. Oczywiście mógłbym mu złoić skórę, ale nie o to w tej grze chodzi. Pamiętajcie, dobry strażnik to nieprzytomny strażnik. Dlatego poczekam. Cierpliwość, cierpliwość. O! Dobra. Od niego potrzebowałem klucz. Mógłbym go wziąć w bardziej delikatny sposób, ale lepiej mieć go z głowy w ogóle. Nieprzytomne postacie tutaj nie wstają, więc nie ma się czym przejmować. Tu z tego co pamiętam jest safe. O. Otworzę go wytrychem. Nie jest to nic ambitnego, żadna minigierka, po prostu przytrzymać klawisz. I kolejne drobiazgi. Muszę ich uzbierać na kwotę tysiąc pięćset bodajże monet. Cóż, złodzieja można tak właściwie nazwać symulatorem, ponieważ mamy tutaj naprawdę wiele dróg do osiągnięcia celu. Możemy się bawić ze strażnikami, kombinować. Tę, którą ja obrałem, ta, którą ja obrałem, zakłada wejście na kolejne piętro. No i tutaj zaczyna się prawdziwa <laughs> jazda, ponieważ, że trochę zdradzę fabułę, jest to dom zaprojektowany specjalnie po to, by nas sprawdzić. Pełno tutaj różnych zasadzek. O, na przykład to.
Możecie sobie wyobrazić, ile dla osoby, która nigdy w to nie grała, było tutaj przeszukiwania pomieszczeń i próby zorientowania się... O, kolejna pułapka. I próby zorientowania się w tym terenie niegościnnym. Dobra, tutaj używam tego klucza, dzięki czemu dostaję się na drugie piętro. Zwróćcie uwagę na silnik generujący odgłosy, każda powierzchnia wydaje inny. On tutaj uwzględniał takie rzeczy jak propagacja w różnych pomieszczeniach, to kiedy strażnicy są w stanie nas usłyszeć, kiedy nie. No ta gra miała swoje naprawdę bardzo ciekawe smaczki. Nie pytajcie mnie, gdzie jestem, ten dom to jest prawdziwa masakra, o, zwłaszcza to pomieszczenie. Tutaj okazało się, że jest to zwykłe złudzenie optyczne. Tak samo z pozostałymi trzema korytarzami, ten jest właściwy. By odnieść sukces w danej misji, trzeba było nierzadko zapamiętać trasę każdego strażnika, wiedzieć, kiedy pojawia się jakaś luka. Było to niezwykle czasochłonne.
That's the last time I jump for rats.
Okej, zdynamizujemy sobie trochę akcję, byście mi tu nie posnęli.
To be seen now.
Plan jest prosty. Wspinam się po gałęzi, wychodzę na górę,
Boss is dangerous.
czekam, aż rozejdą się strażnicy, rzucam się w stronę misternej konstrukcji z mieczem Konstantyna, zabieram miecz.
Time to take my new sword and get out of this crazy place.
Tak, i jak to ujął Garrett, spadamy z tego szalonego miejsca. Wszystko rozegramy naprawdę profesjonalnie. O, o.
You asked for it!
No chyba jednak nie do końca. I w ten oto karkołomny i niezbyt elegancki sposób omówiliśmy sobie jedną z misji w Thiefie. Garrett sporo czasu spędził też plądrując różne katakumby, zapuszczając się w rejony pełne nieumarłych, a jego przygody doczekały dwóch kontynuacji. Zamykamy więc temat złodzieja i przechodzimy do tematu następnego wtorku. Nie będzie to Lotus, ale jedna z dwóch następujących gier. Jedną jest coś z serii Alien versus Predator, ponieważ trzecia część zbliża się wielkimi krokami, a drugą tragiczna historia Trespassera, że aż zaprezentują przedsmak wrażeń.
O tak, decydujcie jak ostatnio w komentarzach. Mam też nadzieję, że już za tydzień zaprezentuję system, który pozwoli nam wypromować prawdziwe dinozaury, bo naprawdę z dziką rozkoszą przypomniałbym chociażby takie Quarantine. Teraz jednak dziękuję wam za spędzony czas i życząc wszystkiego najlepszego w tygodniu, żegnam się z wami w klimatach gangu Olsena. Cześć!